Zakochałam się w dzisiejszej powieści, słuchajcie, pokochałam całkowicie, co to za klimat, co to jest za zmysłowość, co to jest za opowieść. Sami zresztą za chwilę zobaczycie. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W bezsenną środę zapomnijcie o poczciwych dziewuszkach, poczciwych rusałkach płaczących na skałach, zapomnijcie o Arielkach, zapomnijcie o syrenkach Andersena. Przed Wami legendarny morski potwór, potwór legendarny i mityczny. W Syrenie Johna Eversona nie ma wzruszeń, nie ma miłości, są pazury, jest krew, jest śmierć. Chciałabym Wam tutaj pokazać okładkę, bo jest zjawiskowa, ale niestety, słuchajcie, <laughs> niestety nie mogę, dlatego że dostałabym ostrzeżenie za szerzenie golizny od YouTube'a, co byłoby dość niefortunne, a kiedyś już dostałam, no bo pokazałam taką rzeźbę w tle. No, niestety, tak to właśnie wygląda, więc okładka, którą za chwilę zobaczycie, będzie miała taki specjalny paseczek. I kochani, wracając do Syreny Johna Eversona, będzie to jeden z moich najulubieńszych, najukochańszych, bezsennych patronatów od wydawnictwa Phantom Books Horror. Everson znów mnie zachwyca, znów mnie przyciąga, pamiętacie zresztą drzewo rodowe, które było znakomite, ale Syrena? To jest prawdziwe wow. Evan gdzieś od roku plącze się po plażach Delilah, tęskniąc za tragicznie zmarłym synem. Kilkunastoletni Josh zniknął pewnego dnia pod wodą, a cierpiący na akwafobię Evan nie mógł nic zrobić. Teraz pewnego dnia, spacerując nad skalistym brzegiem, napotyka piękną, nagą, tajemniczą kobietę, która zachwyca go hipnotyzującym śpiewem. Wbrew zdrowemu rozsądkowi, wbrew swojej naturze, wbrew sobie samemu, Evan, słuchajcie, rozpoczyna gorący romans z ową tajemniczą kobietą, która z czasem okazuje się być, no, czymś nieco innym niż mogłoby się wydawać. Czy legendy o morskim potworze żerującym w okolicach Delilah są prawdą? I słuchajcie, zaczniemy od najważniejszego pytania bezsennych śród, czyli czy straszy, czy syrena Johna Eversona straszy? Jeśli podobnie jak Evan boicie się głębin morskich, boicie się wody, cierpicie na akwafobię, no to oczywiście będzie straszyć, no i będzie straszyć porządnie. Ale jeśli niekoniecznie, no to również straszyć nie do końca będzie, ale w zamian wciągnie was w głębiny swojej pulpowej opowieści. Everson nie do końca straszył nas w rodowym drzewie i tutaj również nie do końca straszy, niemniej zachwycił mnie absolutnie wykorzystaniem tego klasycznego, mitologicznego motywu, jakim są syreny. Widzicie, w języku polskim istnieje taka pewna nieścisłość, dlatego że istnieje tylko jedna nazwa na określenie dwóch zupełnie odrębnych istot. No i mowa tutaj oczywiście o syrenie, dlatego że w języku angielskim istnieje rozróżnienie. Mamy mermaid, czyli morską pannę. Inaczej u nas w języku polskim nazwalibyśmy ją na przykład rusałką albo nimfą wodną. To są te właśnie urocze, słodkie dziewuszki, które sobie podśpiewują, no i mieszkają w wodzie właśnie. Najbardziej przypominają nam tę disneyowską Arielkę, nieco cukierkową, nieco przerysowaną, taką właśnie perlistą, roześmianą i uroczą. Ale oprócz mermaid istnieje również siren, czyli syrena i to jest ta mitologiczna syrena, potwór morski, kobieta o ptasich lub rybich atrybutach również. To jest potwór, prawdziwy potwór morski, który swoim hipnotyzującym śpiewem ściąga, słuchajcie, statki i marynarzy na mielizny, by potem wszystkie te załogi pożreć. I to właśnie o takiej syrenie, potwornej i krwawej, snuje swoją opowieść John Everson. Zapomnijcie tutaj o wzruszeniach, zapomnijcie o głębszych emocjach, tutaj liczy się to, co pierwotne, czyli głód i wola przetrwania. A no i oczywiście również zmysłowość liczy się tutaj bardzo, dlatego że no może strachu znajdziecie tutaj jak na lekarstwo, ale za to cielesnych zmagań śmiertelnika i nieśmiertelnej istoty znajdziecie całkiem sporo. John Everson potrafi sprawić, słuchajcie, że nawet krwawa jatka pośród fal ma w sobie coś zmysłowego, coś cielesnego, ale jednocześnie również coś bardzo strasznego. Jego syrena to jest taki drapieżnik idealny, jest piękna, jest wyuzdana, jest nieśmiertelna, no i oczywiście jest gotowa zrobić wszystko, by zdobyć tego mężczyznę swojego życia. Ale jego syrena to jest nie tylko taki bezmyślny morski potwór, ale to również jest taka mitologiczna femme fatale. To jest taka kobieta, która sprawia, że jedno jej spojrzenie, brzmienie jej głosu, ten tembr oznacza po prostu kłopoty. Ona spędza całą tę swoją podmorską wieczność, szykując sidła na śmiertelników, no i tym razem pada na mężczyznę w żałobie. Walka o jego duszę, o duszę Ewana jest jakby podstawową osią całej powieści, to jest kręgosłup tej historii, ale pod powierzchnią skrywa się coś jeszcze. To opowieść o okrucieństwie, o zniewoleniu, o zezwierzęceniu, czyli wszystkim tym, co dzieje się z człowiekiem, kiedy w jego ręce trafia niepowołany skarb. I tym skarbem tutaj jest syrena z krwi i kości, kobieta i istota jednocześnie. Dla mnie ta historia jest absolutnie zachwycająca, to jest wszystko to, co uwielbiam w grozie po prostu. Mam tutaj morze, mam oceany, mam tutaj legendy morskie, mam tutaj nadmorskie miasteczko, mam tutaj nawet potwora, ale też mam wiele, wiele więcej. Syrena to, słuchajcie, jest lektura idealna nie tylko na letnie wieczory, ale na jesienne popołudnia również, na ciemne zimowe noce. Słuchajcie, ona sprawdzi się w każdych warunkach, po prostu Everson rzucił tutaj na mnie prawdziwy horrorowy czar. Nie umiem nie uwielbiać, dlatego polecam z całego serducha i uwielbiam. I słuchajcie, jeżeli chcecie upolować syrenę, Jeżeli chcecie upolować syrenę, to możecie ją upolować na stronie sklepu Okolica Strachu, dlatego że ona nie jest tak dostępna normalnie w księgarniach. I link do sklepu podrzucam Wam w opisie pod filmem. Jak ja uwielbiam takie historie, jak ja uwielbiam takie patronaty, to chyba będzie jeden z moich najulubieńszych, bezsennych tytułów tego roku, jeden z najlepszych, pomimo tego, że on jest taki pulpowy, miejscami taki przaśny, taki no klasycznie potworny, trochę tak w duchu lat 80., ale ja uwielbiam takie tytuły, mam do nich, słuchajcie, prawdziwą słabość, polecam Wam z całego serducha, bardzo, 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 a po więcej to ja Was zapraszam na bloga Wielkiego Buka, dlatego że tam się również rozpisałam nieco o tym tytule, no i o syrenach w ogóle. To co, kochani, do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to kochani, zapraszam Was do Zacisza, które ma w sobie taką atmosferę nieco jak z Silent Hill. Zapraszam Was, wciągnie Was ciemność, mgła. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. O horrorze opowiadam w każdą środę, bezsenną środę. Rozejrzyjcie się, mam nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!